Siemaneczko, witamy was w kolejnym odcinku.
Siemanko, w dzisiejszym odcinku przetestujemy sobie petardy Funke Trueno No 3 od Funke.
Good English, bro.
Good English, 20 sztuk w opakowaniu.
No i opakowanie od razu robi wrażenie, bo jest w takim pudełku. No,
Jak to się mówi ostatnio, jest prestiżowe.
jak to się mówiło bardziej ostatnio, już mniej. No. Jest naprawdę fajne, robi wrażenie. Jest porządnie wykonane, grafika też jest bardzo fajna. Mi się podoba.
Za te petardki musimy zapłacić około 3 dyszek. Dzisiaj właśnie przeglądałem strony internetowe i powiem wam, że na niektórych stronach nawet te petardki kosztowały około 45 zł, co jest, uważam, ceną troszeczkę za dużą.
No.
Zobaczcie tutaj, jak wygląda tył opakowania. Nie mamy tutaj informacji o gramaturze
Nie gasić pożaru, jeżeli ogień dosięgnie materiału wybuchowego.
wybuchowego. Mam wrażenie, że na tyle jest jakoś mało tych informacji.
No.
Chyba mamy nek na petardzie podany, o ile dobrze pamiętam.
Mamy tył, jeszcze taki drugi tył. Rok produkcji to jest 2016.
A, tutaj jest nek. Mamy 60 gram na opakowanie.
Klasa F3, no i 60 gram na opakowanie.
Co nam daje chyba 3 gramy, o ile dobrze liczę, na sztukę. I zobaczcie, otwieram opakowanie i mamy zapakowane właśnie petardki w taką folię.
Wyjmiemy to i mamy w takie 4 folie, nie? W jednej folii znajduje się 5 petard, tylko że tutaj wzięliśmy.
Jedną chyba wzięliśmy tam do jakiegoś testu.
No i znaczy fajnie to jest zapakowane w takie folie na klej, nie trzeba tego rozrywać.
Estetycznie bardzo to wygląda.
Tak, żadnego prochu nie ma w środku, nie?
Pokaż petardki.
I petarda prezentuje się tak. Naprawdę fajnie. Nie jest jakaś duża. Znaczy w sumie jest spora, tylko ten ogonek jest taki dosyć duży i lont jest długi.
Ogólnie te petardki są bardzo lekkie i odnoszę takie wrażenie, że jeżeli będziemy chcieli po prostu odpalić ją w ręce, a tak się nie powinno robić, i będziemy chcieli
Nigdy tak nie róbcie, a nie powinno się tak robić.
ją odrzucić, to nie odrzucicie tej petardy za daleko, bo po prostu jest ona lekka. Jeszcze jakby wam wiatr wiał po prostu w twarz, no to już totalnie ta petardka przyleci do was z powrotem.
No, ale petarda naprawdę fajnie wykonana. No jest fajna. Ten sznureczek nie wiem, czy jest dla ozdoby, czy on tu trzyma tutaj to.
Chyba trzyma, wiesz, żeby się nie rozlatywało. Korpus twardy, zobacz.
Tak, już sprawdzałem, twardy.
Korpusik twardy.
No i lącik naprawdę na najwyższym poziomie.
Znaczy, no nie jest jakiś mega, mega gruby i dobry.
Ale...
Poczekaj, bo ostro się nie łapie.
No dobry jest, ale gruby może nie jest.
No ale na pewno wypali ta petardka we wodzie, tak myślę.
Też tak myślę. No, także zobaczymy. Na pierwszy rzut oka petardy wydają się naprawdę fajne.
A czy te petardki są warte tych 3 dyszek, czy tak jak wam mówiłem przedtem 45 zł?
No właśnie, kosztują sporo, nie? Także trzeba to też wziąć pod uwagę.
No to zobaczycie w tym odcinku po prostu.
Zapraszamy do oglądania. Zaczynamy teścik, no i na początku odpalamy 3 sztuki na wolnym.
Lecimy.
Uhuhu.
Jeszcze jedna. Wow, no i na pierwszy rzut oka naprawdę
Powiem wam szczerze, jestem w mega szoku.
walnęły ładnie.
Myślałem, że to będą petardy pokroju.
Ej, taka jest duża fala uderzeniowa, nie?
Myślałem, że to będą petardy pokroju FP3, wiecie, NWP. Ale walą jak kurde dobre emitery, naprawdę.
Jest naprawdę okej.
Teraz teścik na ganku, no i zobaczymy. Ładnie, ładnie, muszę powiedzieć, że naprawdę ładnie.
No i mi się bardzo, bardzo podobało, jak wywalił ten garnek. Nie wiem, jak ty sądzisz.
Bo naprawdę porównując, nie wiem, może do koron drzew, to chyba na równo, nie?
No, tak mi się wydaje. Lecimy z trawką i odpalaj. Zobaczymy, jak rozwali.
No, powiem wam, że kępek trawy zniknął. Zobaczcie, zobaczcie jaka japa.
Naprawdę ładnie wyrąbało. No i wszystko pięknie, ładnie wywaliło. No tak but na but.
No widzicie, że dziurka jest naprawdę ładna. Teraz petardka Funke Trueno No 3 w piasku. Zobaczymy, jaki efekcik będzie. Trochę tym piachem sypnęło, nie? Cały statyw, zobaczcie, znowu uwalony.
No.
Tutaj w ogóle spadł jakiś odłamek jeszcze żarzący się, nie wiem, czy to widać.
No i prawie by zajarał ten patyczek, nie?
<laughs> Ale kurde, no nie wiem, czy to jest wina tego, że po prostu ląd gdzieś tam wystaje jeszcze poza petardę.
No i zobacz, dziurka jest dosyć fajna.
No naprawdę myślę, że petardka dała radę.
Dobra, także teraz lecimy z kubką liści. Usypaliśmy i podpalamy teraz to w liściach.
Podpalamy liście, nie? Kupa dymu, no i górka, którą sypaliśmy, zniknęła.
No, tak się rozsypało, tak jak było, także nic nie widać.
Nie było chyba jakiegoś wielkiego wow, ale widzicie, że naprawdę petardka ma moc dosyć, dosyć dobrą.
Fajnie.
Czas teraz na końcową ocenę tych petard. No i jakie oceniasz?
No i powiem tak, spodziewałem się, że one będą silne,
Ale nie aż tak.
ale nie aż tak, naprawdę są przekozackie. Staliśmy kilka metrów od nich i dostawaliśmy normalnie falą uderzeniową. Dla mnie bomba.
Moc naprawdę jest super, wykonanie tych petard też super. Widzicie pudełko opracowane tutaj graficznie naprawdę na najwyższym poziomie. Nie ma się do czego doczepić według mnie. Tylko dla niektórych pewnie ta cena byłaby właśnie zła.
No jak wiecie, nie lubię drogich petard, ale tutaj jest wyjątek, bo naprawdę zaskoczyły mnie bardzo pozytywnie i ode mnie jest 9 z plusem na 10.
Ode mnie taka dziewiąteczka. Naprawdę nam te petardki przypadły do gustu, jak widzicie. Napiszcie swoją ocenkę w komentarzu. Zasubskrybujcie kanał, aby nie pominąć kolejnych testów. Wpadnijcie do naszej grupy na Facebooku i tam się dzielcie jakimiś, wiecie, poglądami na temat pirotechniki, no bo po to ta grupa została stworzona.
Łapeczkę zostawcie. Dokładnie, a my się już żegnamy. Siemanko.
Trzymajcie się, strzała.